Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. Na mojej premierze wznowie zdrapki dziesięć razy kasa w takim pięknym kolorze. Zdrapka za pięć złotych. Szukamy wygrywających liczb w znaczku pięć razy oraz dziesięć razy, gdzie mnożymy. Tak się przedstawia tabela wygranych. Ja mam przygotowane osiem sztuk. No i zobaczmy, co tutaj <clears throat> się trafi. czterdzieści złotych to mój wkład i wygrywające liczby to szesnaście, dwadzieścia dziewięć, dziewięć oraz trzydzieści jeden. A to jest zdrapka z numerem dwadzieścia pięć. Tu mam czterdzieści jeden, dwadzieścia osiem, dwadzieścia sześć, siedemnaście, czterdzieści, osiemnaście, dwadzieścia siedem, siedem, cztery i trzydzieści dwa. Pierwsza niestety nie ma nic. Druga z kolei to numer dwadzieścia cztery. I tu wygrywające liczby trzydzieści dziewięć, trzydzieści dwa, trzynaście oraz dwadzieścia trzy. A ja mam osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia cztery, dwadzieścia siedem i dwadzieścia dwa. Dalej dwa, czterdzieści jeden, dwanaście, czterdzieści i trzydzieści cztery. Niestety druga też leci do śmieci. Numer dwadzieścia siedem. No i tu wygrywające czternaście, trzydzieści cztery, dziewięć i trzydzieści trzy. A ja mam osiem, trzydzieści pięć, trzydzieści osiem, trzydzieści jeden oraz sześć, dwadzieścia trzy, czterdzieści dwa, trzydzieści dwa, czternaście, tu jest wygrana. I dwadzieścia osiem, a czternastka daje pięć złotych. S. No dobrze, pierwsza piąteczka już jest. Teraz numer dwadzieścia sześć. I tu wygrywające liczby trzydzieści sześć, trzy oraz dwadzieścia dwa. Mam czternaście, szesnaście, czterdzieści dwa, osiem, trzydzieści. Jest tu wygrana. Już widzicie po kontrolnej, co tam będzie, ale zdrapię do końca. dwadzieścia jeden, siedem, jeden, dwadzieścia oraz cztery, a pod trzydziestką jest pięć złotych. Przepraszam za tą kontrolną, no niechcący. Dobrze, numer trzydzieści osiem. I tu szukamy czterdzieści dwa, czterdzieści, dwadzieścia sześć oraz dwa. trzydzieści osiem, dwadzieścia jeden, trzydzieści dziewięć, jeden, siedem, trzydzieści, trzydzieści sześć, czterdzieści jeden, dwadzieścia cztery i dwadzieścia osiem. Nie ma. Numer czterdzieści osiem i wygrywające liczby czterdzieści dwa, trzydzieści trzy oraz siedem. Jest trzydzieści wygrane. Dalej trzydzieści dziewięć, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa i sześć, jeden, dziewięć, dwa, czterdzieści dwa jest druga wygrana i dwanaście. Tu jest piąteczka i piąteczka. Dobrze, dyszka, dyszka spada. Kolejna numer czterdzieści siedem. I tu wygrywające liczby dwadzieścia osiem, trzydzieści dziewięć, szesnaście i trzynaście. To mam dwadzieścia sześć, czternaście, trzydzieści, trzydzieści dziewięć jest wygrana i trzynaście jest druga wygrana. dziewięć, trzydzieści osiem, dwa, dwadzieścia siedem oraz sześć. Pod trzydzieści dziewięć jest pięć i tu jest pięć. Kolejna dyszka do plusika. No dobrze, jest ostatni, ostatnia zdrapka z numerem trzydzieści siedem, dwadzieścia trzy, czternaście, jedenaście i dwa. Takie liczby.
Mam szesnaście, trzynaście, dwadzieścia osiem, czterdzieści dwa, cztery, dwadzieścia dwa, trzy, dziewiętnaście, dwadzieścia jeden i dwanaście. Ta niestety nie. Okay. I na osiem zdrapek mam cztery przegrane, czyli połowa, i cztery wygrane. Tu mam dyszkę, tutaj też mam dyszkę, no numery po sobie czterdzieści siedem, czterdzieści osiem i dwadzieścia sześć daje piąteczkę, dwadzieścia siedem również daje piątkę, także też dwie po sobie. I tym samym mam trzydzieści złotych łącznie na wydane czterdzieści. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i zapraszam oczywiście na kolejne odcinki. Pa!